Download net kropka p l.
Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę Wam, jak dodawać święta do kalendarza Google. Domyślnie w kalendarzu Google nie ma takiej pozycji, możemy ją jednak łatwo dodać. Aby to zrobić, otwieramy w przeglądarce Gmail, następnie przechodzimy do zakładki kalendarz. Tutaj w lewym dolnym menu musimy odnaleźć pozycję o nazwie inne kalendarze. Z rozwijanego paska wybieramy zakładkę o nazwie Przeglądaj ciekawe kalendarze i zostajemy przeniesieni do nowej karty. W nowej karcie mamy listę świąt i wydarzeń, które możemy dodać do naszego kalendarza. To na przykład święta chrześcijańskie czy też święta w Polsce. Możemy uzyskać podgląd tych świąt, a kiedy zdecydujemy się na ich subskrypcję, klikamy link subskrybuj. W podobny sposób możemy dodawać zewnętrzne wydarzenia. W prawym górnym menu mamy takie pozycje jak chociażby dodanie adresu U R L czy też stworzenie nowego kalendarza.
Odwiedzajcie naszą stronę, zwłaszcza dział news i artykuły. Znajdziecie tam sporo ciekawych porad i tematów. No i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.